Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej serii na moim kanale. W pierwszym odcinku z kolejnej serii na moim kanale. Tak. Znaczy, czy tutaj nikt nie wybija. Mm, z czegoś nowego. Co najbardziej było, ale to jest zupełnie co innego. Lepsza firma. Słuchajcie, zła zakonnica. Mianowicie Evil Nun. Tak więc jeszcze raz, halo, halo. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Evil Nun. Słuchajcie, niestety, ale no nagrywarka ze mną nie współpracuje, wywaliłem nagrywarkę znowu. Ehm, no i niestety tutaj jest te pięćdziesiąt monet. Przynajmniej. Oczywiście musiało mi znowu ściąć. Szlak trafi. Zaraz. Ogólnie to kolejne nagranie poszło do kosza, zresetowało mi grę. Po prostu to mam do powiedzenia.